Dzień dobry, miło mi Was gościć w Środowiskowym Domu Samopomocy w Krotoszynie. Ja nazywam się Anna Sitarz i zapraszam Was na wielkanocne warsztaty kreatywne. W czasie naszego spotkania wykonamy takiego interaktywnego, czyli troszeczkę ruszającego się wielkanocnego zajączka, który jednocześnie jest magnesikiem na lodówkę. Taki zajączek jest świetną dekoracją, bardzo fajnym upominkiem własnoręcznie wykonanym. Także zapraszam Was do wspólnych potyczek z rękodziełem. Co wykorzystamy w naszej pracy? Będzie nam potrzebna dosyć gruba tekturka, może to być jakaś przekładka, ale chodzi mi o gruby papier. Ja mam taki trzystagramowy, dosyć gruby karton, który będzie stanowił podkładkę do naszego zajączka, żeby był sztywny, żeby, słuchajcie, był sztywnawy. I ja będę pracowała dzisiaj na papierach z kolekcji Ladies Lemon Craftu. Śliczny jeansowo-lniany wzór, ale jeśli nie posiadacie takich, ja w opisie dam link do sklepu, gdzie można te papiery kupić, ale jeśli nie posiadacie takich, możecie użyć jakikolwiek inny kolorowy papier, gruby, może to być gruby blok techniczny. Ale zachęcam do pracy z tymi papierami, ponieważ no, są przepiękne. I teraz z białej tekturki i z papieru do scrapbookingu wycinamy koło o średnicy dziesięć i pół centymetra, czyli wycinamy kolorowe kółko i białe kółko o średnicy dziesięć i pół centymetra. W opisie wszystko znajdziecie. Potem wytniemy kółka białe i kolorowe o średnicy siedem centymetrów. Potrzebujemy dwa takie same kółeczka, siedem centymetrów. I maleńkie kółeczko o średnicy cztery centymetry i potrzebuję i białe, i kolorowe. Popatrzcie. Do tego jeszcze będziemy potrzebowali kawałeczek papieru, z którego wytniemy uszka, ale to za chwileczkę. Popatrzcie. Jeszcze raz przypomnę. Dwa kółeczka o średnicy dziesięć i pół centymetra, dwa kółeczka o średnicy siedem centymetrów i dwa kółeczka o średnicy cztery. I jeśli nie macie y, cyrkla, możecie odrysować to puszką, czymkolwiek. Chodzi o to, żeby to mniejsze kółeczko było gdzieś o jedną trzecią mniejsze od tego dużego, tak?
Dobrze, ja już te kółeczka mam przygotowane, ponieważ my mamy w pracy maszynę do cięcia, taką maszyneczkę, w którą bardzo łatwo wycina się wszelkie elementy i z tego korzystamy. Teraz mam przygotowane, już tutaj pokazuję, mam przygotowane białe kółeczka i kolorowe i będę je, pierwszym etapem będzie sklejenie tych kółek. Ja do tej pracy wykorzystam klej magik. Trzeba uważać, jak się, ja zawsze mówię, że trzeba uważać, jak się z niego korzysta, bo on potrafi niekontrolowanie wyciec. Ja sobie zmienię okulary, żeby lepiej widzieć. I popatrzcie, na białe kółko, ja tu mam troszeczkę oznaczone, na białe kółeczko nanoszę klej magik. Ja Wam zaraz pokażę, w jaki sposób. Tak bardzo delikatnie, o, nie za dużo tego kleju. I ja nawet go leciutko palcem rozmarzę. Zawsze mam gdzieś mokrą chusteczkę i to kółeczko sklejam z tym dużym kolorowym. W ten sposób. Sklejam, dobrze przyciskam, żebyście widzieli, w ten sposób pokażę. I odkładam kółeczko na bok, żeby dobrze wyschło. Dobrze przyciśnięte, pamiętajcie, troszeczkę o, pomasujemy kółeczko i odkładamy. W identyczny sposób sklejam te kółeczka o średnicy siedem centymetrów. Nanoszę klej magik w taki sposób. O, i leciutko go palcem rozmarzę, żeby dokładnie po brzegach, żeby doszedł do brzegu i naklejam kolorowe kółeczko na to. Chodzi o to, że wzmacniamy tą, ten papier. Ta tekturka musi być sztywniejsza, wtedy ten zajączek jest bardzo fajny. Ja Wam przypominam, że w opisie pod tym filmikiem znajdziecie cały spis materiałów i ostatnie kółeczka, te czterocentymetrowe, również sobie nanoszę klej, leciutko go rozmazuję, rękę wycieram. Możecie pracować klejami w sztyfcie, ale starajcie się wykorzystywać takie dobre kleje, takie introligatorskie bardziej, bo one nie wtedy nie faluje Wam, nie będzie Wam falował papier.
W ten sposób mamy przygotowane, sklejone trzy kółeczka. Ja je teraz odłożę na bok, odłożę na bok, żeby, żeby sobie odpoczęły, skleiły się, a w tym czasie wezmę kawałeczek jeansowego papieru, bo z takiego, z takiego zdecyduję się zrobić i wytnę sobie uszka dla mojego króliczka, dla mojego zajączka. Musimy zdecydować, robimy zajączka. Ja non stop mówię królicz, będę mówić króliczek, ale chodzi o zajączka. I z tego jeansowego wytnę, przygotowałam sobie taki szablon uszka. On ma około, już Wam powiem, osiem centymetrów wysokości. Czyli też Wam to podam w opisie. osiem centymetrów wysokości i odrysowuję sobie dwie pary, yy, odrysowuję sobie dwa takie uszka. Jedno i przewracam na drugą stronę. Zawsze szablon, jak przewrócicie na drugą stronę, to Wam wyjdzie uszko prawe i uszko lewe. I mam i wycinam. W ten sposób sobie narysowałam szablon i wycinam sobie uszka. Pamiętajcie, taki fajny trik. Jak wycinacie papier, to nie pracujecie, nie kręcicie się nożyczkami, tylko kręcicie papierem. Wtedy dużo sprawniej Wam pójdzie cięcie. Popatrzcie. Wszystkie. Ważne jest, żeby... O. I wyszły nam śliczne jeansowe uszka. Ja sobie jeszcze dodatkowo wycięłam, słuchajcie, takie, takie lniane uszka, takie troszeczkę mniejsze i ja nimi wzmocnię moje uszka. Też możecie to zrobić, ale to już jest zabieg niekonieczny. Zaraz Wam pokażę. Nanoszę małą kreseczkę. Oj, nie uciekaj uszko. Nanoszę małą kreseczkę yy, kleju na jeansowe uszko i w ten sposób, popatrzcie, można stworzyć takie uszy dwuwarstwowe. Widzicie? Takie dwuwarstwowe kicajki. Tu sobie mogę przyczepić, będę prawie jak elf.
Czyli mamy zrobione uszy, mamy odłożone kółeczka, które schną, dosychają, żeby były równe. Mamy zrobione uszka, które dosychają. Teraz zajmiemy się <clears throat> taką tą częścią, słuchajcie, interaktywną, czyli taką jakby sprężynką. Jak stworzyć taką sprężynkę, żeby nasz zajączek fajnie się poruszał. Potrzebujecie dwa paseczki, też z tej białej tektury, tej grubszej, dwa paseczki o szerokości trzy centymetry. Akurat do tego królika, yy, zająca idealnie to będzie pasowało. trzy centymetry na siedemnaście. Też w opisie to znajdziecie. I takie dwa paseczki łączymy, sklejamy pod kątem prostym. W taki sposób sklejamy. Popatrzcie, nanoszę, już Wam to pokażę, bo to jest proste, ale bardzo, zobaczcie, nanoszę sobie tutaj odrobinkę kleju na koniec i pod kątem prostym, o, w ten sposób, pod kątem prostym, bardzo ważny jest ten kąt. Kąt prosty, czyli dziewięćdziesiąt stopni, przyklejam w ten sposób drugą tekturkę. Tak? I teraz popatrzcie, <clears throat> jak te tekturki się skleją. Tak? Chwileczkę je sobie tutaj przymasuję. Jak ona się sklei, to tą tekturkę, którą przykleiłam tutaj na zewnątrz, czy od waszej strony, zawijam do tyłu. Przewinęłam sobie, zobaczcie, tak sobie zrobiłam i przewijam do tyłu. O, jeszcze raz pokażę. Była w ten sposób. Przewijam do tyłu. I teraz tą od spodu też tyłem. Może ja przewrócę do Was, Wy będziecie lepiej to widzieli. W taki sposób Wam pokażę. Tak, przewijam tutaj. Teraz tą przewijam do góry i w ten sposób robię siedem takich ruchów. Już zrobiłam dwa, tak? Jeszcze raz powtarzam. Popatrzcie. Było w ten sposób. Jeden ruch, drugi ruch, cały czas w jedną i tą samą stronę. Trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Stale w jedną i tą samą stronę. I popatrzcie, jak popatrzycie bokiem, powstała nam taka mała nitosprężynka. O, widać? I teraz tutaj pod spód nanoszę klej.
Nanoszę klej. Tutaj naniosłam klej, już Wam pokazuję. I sklejam. Sklejam, sklejam moją sprężynkę. Obcinam to, co pozostało, to, co wystaje, obcinam. I w ten sposób powstała nam, zobaczcie, taka sprężyneczka. Taki kwadracik sprężyneczka. To odkładamy na bok. Wszystkie elementy. Ach, jeszcze z szarej tekturki, słuchajcie, wycięłam sobie takie kółeczko. U mnie to akurat jest jajko. Zaraz Wam powiem, to będzie nosek. Takie dwa na dwa centymetry, takie kółeczko małe. Takie małe kółeczko. Potrzebujemy jeszcze pomponik. Ja kupiłam takie gotowe w sklepie zabawkarskim, takie są gotowe pomponiki. Nie wiem jeszcze, który użyję, chyba jeansowy. I potrzebujemy ruchome oczka. Ja sobie tutaj przygotowałam, tu je mam, zaraz Wam pokażę. I moje oczka mają około centymetra, yy, centymetra średnicy, tak, nawet więcej, centymetr i yy, dwanaście milimetrów. Dobrze, mamy przygotowane wszystkie podzespoły. Teraz będzie przyspieszenie. Oczywiście do pracy jeszcze na koniec będziemy potrzebować matę magnetyczną. Jeśli nie zdołacie kupić, bardzo często można już takie gotowe maty magnetyczne samoprzy-, samoprzylepne kupić w sklepach papierniczych. Jeśli nie zdołacie, to często w domach ym, znajdziecie takie magnesiki na lodówkę, y, które dokłada się do zakupów. Ja mam pełno od keczupu, od jakichś tam przetworów. Często producenci dodają. Można wtedy wykorzystać ten magnesik. Dobra, ponieważ ja mam, to zrobię to. Jeśli nie macie, to ten element, który teraz pokażę, opuszczacie. Mam tusz postarzający i ponieważ chcę, żeby mój króliczek, zajączek wyglądał klimatycznie, ja go troszeczkę potuszuję. Biorę brzegi mojego króliczka i w ten sposób, zobaczcie, delikatnie na niebiesko go tuszuję. Wtedy on będzie bardzo tak klimatycznie wyglądał. Zaraz Wam pokażę. Ten element, jeśli nie macie tuszy postarzających, to oczywiście opuszczacie. Ale ponieważ ja je mam, to chętnie Wam pokażę. Zobaczcie, tak wygląda brzeg papieru, taki delikatnie postarzony. Tak samo postarzę główkę.
Staram się tak robić, żebyście coś widzieli. Słuchajcie, jeśli y, pracuję za szybko, w każdej chwili możecie zrobić stop klatkę i dogonić mnie. Mam nadzieję, że, że ten kursik Wam się spodoba, że pochwalicie się króliczkami. Ja Wam w opisie dam mail. Możecie bez problemu przysyłać mi zdjęcia swoich króliczków. Chętnie pokażę Wam, pokażę je naszym uczestnikom. Słuchajcie, oni już takie króliki na zajęciach u mnie wykonywali. Mam postarzonego króliczka i teraz słuchajcie, ostatni element, jeszcze widzę stópki nie, nie postarzyłam. Teraz ostatni element, ucinam sobie, no zaraz tak myślę ile, no około dziesięć centymetrów, taki sznureczek, ja tu używam szpagat zwykły i trzy takie sznureczki zwijam, trzy takie sznureczki sobie zwijam. Około dziesięć centymetrów. Słuchajcie, jak będzie za krót, za długi, lepiej zrobić wąsy dłuższe, bo będziemy tworzyć teraz wąsy. Stwórzcie sobie wąsy dłuższe, yy, zawsze można je dociąć. I na środku, i teraz taka zwana brudna praca. Tak mam, trzymam sobie trzy sznureczki i na środku skleję je klejem magik. Muszę troszkę przyspieszyć, bo dzisiaj gadam i wlekę się. O. Zobaczcie, tu nałożyłam odrobinkę magiku na środek i tak sobie wałuję ręką. Tak sobie paluszkami odrobinę powałuję i uwierzcie mi, za chwileczkę wąsy będą sklejone. Tu je rozetnę. O, i tu są moje trochę przydługie wąsiki, ale tak chcę. Moje przydługie wąsiki, ale ja je ustylizuję dopiero na zajączku. I teraz przystępujemy do pracy. Najpierw udekorujemy główkę y, y, zajączka i ja tutaj szybko się posi-, sposiłkuję klejem na gorąco, dlatego że chcę, żeby mi dobrze y, przyschły oczka. Te oczka chyba na końcu zrobię. Zobaczcie, dół króliczka i teraz to jest ten moment, żeby przykleić kawałeczek maty magnetycznej. Ja sobie użyję taki kawałek, taki pięć na pięć centymetrów jest optymalny, można trochę, wtedy dobrze trzyma. Ja mam matę zero przecinek siedem dziesiątych milimetra grubości, sprawdzałam ją, ona jest matą sprawdzoną, sprawdzałam wielokrotnie, bardzo dobrze trzyma na lodówce. Tutaj z tyłu sobie przykleiłam. Ustalam, ponieważ ja mam wzorzysty papier, ustalam, że to będzie dół króliczka.
Natomiast główka to tutaj będą włosięta. I teraz podkładam pod główkę uszka. Ja te uszka też nie przyklejam równo. Tu może widzicie, ja je sobie najpierw układam. Jedno uszko bardziej przechylam w bok, wtedy ten zając śmiesznie wygląda. Najpierw na sucho sobie ustawiam. O, w taki sposób może, tak. I nanoszę tu na końce troszeczkę kleju. Przyklejam głowę. Pyk. O, już Wam pokażę. Tak tu z tyłu wygląda przyklejone uszka, a tak wyglądają z przodu. Celowo to uszko odstaje w bok. Celowo, bo tutaj będzie ogonek i musi być na nie miejsce. I teraz tworzymy, tworzymy yy, yy, twarz naszego królika. Popatrzcie, na środku przyklejam wąsy. Biorę sobie środeczek i przyklejam moje wąsy. Gdzie są moje wąsy? Tak. Troszeczkę magika. O, i przekleiłam wąsy. Na wąsy, chyba za późno włączyłam mój pistolet. Na wąsy przyklejam, na wąsy przyklejam y, szare kółeczko noska. Tak, już pokazuję. I teraz mogę sobie, słuchajcie, dociąć te wąsy. O, jak je będę chciała. Dla mnie są trochę za długie. Mój królik, mój zając. Co ja mam dzisiaj z tym królikiem? Mój zając będzie miał trochę krótsze, o takie. I teraz wystarczy dokleić oczka. Najpierw sobie te oczka na sucho ułóżcie, żeby on fajnie wyglądał, żeby to było tak, jak, jak chcecie. I ja chcę, żeby tu było oczko. Mój królik, mój zajączek powędruje do małego dżentelmena, dlatego jest niebieski. I w ten sposób przyklejamy oczka. Proszę, popatrzcie. Jeśli będziecie kleili magikiem, musicie chwileczkę przydusić te oczka, tylko nie za mocno. I mamy królika, e, zająca. Czegoś mu brakuje. Brakuje mu buzi. To popatrzcie, biorę, biorę pisak i w ten sposób taki kształt jakby dwóch literek U dorysowuję. Mój pach.
Zrobię mu jeszcze takie trzy śmieszne cztery kropeczki, żeby wyglądał zabawnie i to jest mój zając. Teraz z tyłu do głowy zajączka przyklejam tą naszą sprężynkę interaktywną. To, co będzie powodowało, że zajączek się rusza. A nie, zapomniałam. A gdzie nogi zająca? Moi kochani, to małe kółeczko czterocentymetrowe przecinamy równiutko na pół. Pach! Ponieważ ja tuszowałam, to jeszcze ten dół też przetuszuję, żeby wyglądało ładnie. I popatrzcie, tutaj pod główką mamy głowę. Tutaj pod głową musimy tak przykleić dwie nóżki. Jedna z jednej strony, może tak pokażę. Jedna z jednej strony, druga z drugiej. Tak to wygląda na gotowym zajączku. Widzicie? Tutaj. I ja już sobie tutaj te nóżki przykleję. I też robi się to w ten sposób. Kładziecie sobie na stole nóżki. Leciutko smarujemy, zobaczcie, je klejem. Tylko w narożniczkach. Leciutko smarujemy klejem. I przyklejamy główkę. O. Nikt nie powiedział, że musi być to nie wiadomo jak prosto, słuchajcie. O, i w ten sposób. Żeby zajączek jeszcze wyglądał efektowniej, to ja mu tu dorysuję trzy szkietki. Łapeczki. O, popatrzcie, takie dorysowałam pisakiem małe łapeczki. I to jest głowa naszego królika. Teraz wystarczy z tyłu przykleić w taki sposób. Już Wam pokazuję. Ja trochę będę robiła klejem na gorąco, dlatego że zależy mi na czasie. Przytrzymuję tą sprężynkę z tyłu. O, widzicie? Słabo oko przykleiłam i już odpadło. Przykleiłam sobie w ten sposób tą sprężynkę. O, widzicie, tak? Na środku za główką. Ja poprawię oczko, które mi uciekło. Dlatego mówię, ja troszeczkę przyspieszam, ale to jednak powinno mieć troszeczkę czasu. Powinniście podtrzymać to, dać czas, żeby to przyschło, żeby klej przytrzymał to, tak? Zaraz tutaj poprawimy moje oczka. Ja po filmie pewnie wykończę tego królika jednak magikiem, bo to jednak jest zdecydowanie najlepszy klej. W ten sposób mamy. Tu mamy dzyndzelek. I teraz, kochani, wystarczy, że to dokleimy do naszej bazy równiutko i sobie biorę w ten sposób. Tu nanoszę klej.
I dopasowuję tak troszeczkę, słuchajcie, dobrze by było, żeby to koło duże dołem wystawało tutaj. Taki dosłownie kilka milimetrów, żeby wystawało. O, tutaj. I w ten sposób, kochani, popatrzcie, powstał nasz zajączek. Czegoś mu brakuje. Jak myślicie, czego? Nie ma ogona. To teraz decydujemy wspólnie, czy ogonek biały, tu widzicie, czy ogonek niebieski. Ktoś podpowiada? Niebieski. Dobrze. Kochani, w ten sposób, oczywiście oko nadal odpada, w ten sposób stworzyliśmy takiego interaktywnego zająca wielkanocnego. Jeśli macie jakieś kolorowe kwiatki, możecie sobie na uszku albo wyciąć z dziurkacza takiego kwiatucha i wtedy wygląda on jeszcze bardziej wiosennie. Tak wygląda mój zajączek. Miło mi było spotkać się z Wami. Mój czas dobiega końca. Mam nadzieję, że uda Wam się stworzyć takie zajączki. Jak Wam, Wam już mówiłam, podam Wam mój mail, jeśli wyjdą Wam prace, bardzo proszę, przyślijcie mi zdjęcia, chętnie tymi zdjęciami pochwalę się. To jest nasza praca, tu ją odstawiam, ponieważ za dwa tygodnie święta wielkanocne. Życzę Wam wszystkim spokojnych, radosnych świąt, obfitego dyngusa. Mam nadzieję, że będzie ciepło, także możemy się lać wodą. <laughs> Wszystkiego dobrego, kochani, i do zobaczenia na następnych warsztatach.